Dziś jedenasty dzień listopada, dziś święto niepodległości, sto czwarta rocznica odzyskania przez Polskę niepodległości. Centralne uroczystości, rzecz jasna, jak zawsze odbyły się w Warszawie, były i uroczystości już na placu Piłsudskiego, pokazywaliśmy je Państwu w Dniu na żywo T V N dwadzieścia cztery. Prezydent Andrzej Duda złożył kwiaty zarówno przed grobem nieznanego żołnierza, jak i przed pomnikiem Józefa Piłsudskiego.
Jestem wdzięczny.
W Dniu na żywo T V N dwadzieścia cztery wracamy do informacji, którą rozpoczęliśmy tę część. A dziś mamy święto niepodległości, dziś jedenasty dzień listopada. Wiele uroczystości związanych ze świętem niepodległości. Te oficjalne w Warszawie już zakończone. Pokazywaliśmy je Państwu w Dniu na żywo T V N dwadzieścia cztery. Lada moment powinien rozpocząć się Marsz Narodowców, marsz zwany Marszem Niepodległości i drugi marsz, który również w Warszawie się odbywa, Marsz Antyfaszystów, tak sami siebie określają. Piotr Borowski przygląda się